dziewiątego czerwca w Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie zaprezentowano pracę Marii Korskiej. Autorka to z urodzenia chorzowianka, ślązaczka, członkini Stowarzyszenia Artystycznego Żorskie Plenery i Grupy Twórczej ATELiER.
Prace to są jest różne, bo jest, jest, jest natura i są, ale przede wszystkim jest tradycja śląska. To znaczy to, co tam zawsze we mnie gdzieś jeszcze było, chciałam to uwiecznić, bo coraz mniej jest tego, ludzie zapominają, a to, co będzie utrwalone, to zostanie dla innych. Zawsze mnie interesowała teatry, sztuka, zawsze albumy, ale gdzieś tam coś drzemało we mnie, a teraz maluję. I to mi sprawia ogromną radość. W ogóle się urodziłam w Chorzowie Batorym, a potem wyemigrowałam na pięćdziesiąt lat i teraz mam okazję zaprezentować tu swoje prace. Znaczy ja w ogóle maluję od dwa tysiące siódmego roku. Jestem nauczycielem, też emerytowaną nauczycielką. I tak kiedyś zaszłam do atelier u nas w Żorach, bo mieszkam teraz w Żorach. Atelier u pani Ewy Rotter-Płóciennikowej. No i tam namówili mi na malowanie i tak to zostało.
Piękna wystawa, która pokazuje i nasz folklor, który zachował się w pamięci pani Marii, piękne pejzaże, kwiaty. Myślę, że jest w tych obrazach dużo emocji, które pani Maria w sobie ma.
Jeżeli tylko zdrowie mi dopisze, to z przyjemnością malować będę dalej, bo od tego się nie ucieka, bo to jednak ta pasja jest i chce się to robić.
Pracę Marii Korskiej można oglądać do trzydziestego czerwca.